Jakie owce Jakub wybrał jako swoją zapłatę od Labana? Cętkowane, plamiste, czarne. Przez ile lat panował pokój w kraju po objęciu tronu przez Asę? Dziesięć lat. Kto został jedynym arcykapłanem ustanowionym przez Salomona, w którym spełniło się błogosławieństwo obiecane Pinczasowi? Sadok. Ile talentów złota przyniosła królowa Saby, aby usłyszeć mądrość Salomona? sto dwadzieścia talentów. Jak są nazywani ci, którzy wprowadzają pokój? Synami Boga. Jak długo trwała wojna między królem Judy Asa a królem Izraela Baaszą? Przez całe ich życie. Kogo spotkał Paweł w więzieniu w Filippi, który nawrócił się razem ze swoją rodziną? Strażnika więziennego z Filippi. W czyje imię Paweł wypędził ducha z wróżki? W imię Jezusa Chrystusa. Jak nazywał się zbrodniarz, który został uwolniony zamiast Jezusa podczas jego procesu? Barabasz. Co Jotam nie zlikwidował, chociaż postępował uczciwie w oczach Pana? Wyżyny. Kto był uczniem, którego Jezus miłował według Ewangelii Jana? Jan. O co Jezus trzykrotnie pytał Piotra po zmartwychwstaniu? Czy mnie miłujesz? W jaki dzień Jan został pochwycony przez Ducha, według Apokalipsy jednej? Dzień Pański. Co spotkało Uzjasza, gdy rozgniewał się na kapłanów? Na jego czole pojawiła się trąd, zaraza. Jak zwrócone były cheruby w świętym miejscu świątyni Salomona? Ich twarze zwrócone były ku wnętrzu. Jakie dwa przedmioty Pawła były używane do pospieszenia uzdrowienia chorych?
Chustki i fartuchy. Co uczyniła Atalia po śmierci swojego syna Achazjasza? Zgładziła królewskie potomstwo. Jak długo panowała Atalia? Przez sześć lat. Jakie zjawiska nastąpiły, gdy anioł wylał ogień z ołtarza na ziemię w objawieniu ośmiu? Gromy, głosy, błyskawice i trzęsienie ziemi. Iloma złoczyńcami był otoczony Jezus na krzyżu? Dwoma. Ile razy Laban zmienił wynagrodzenie Jakuba? Dziesięć razy. Przez ile lat Jotam panował w Jerozolimie? Przez szesnaście lat. Kto jest panem szabatu według słów Jezusa? Syn Człowieczy. Jaką ilość srebra zapłacił Ozeasz, aby odkupić Gomer? Piętnaście srebrników. Gdzie mieszkał Uzjasz po zarażeniu trądem? W odosobnionym pałacu, samodzielnie. Gdzie miało miejsce wydarzenie, gdy kości Elizeusza ożywiły zmarłego? Grób Elizeusza. Podczas czyjego panowania zbudowano pierwszą świątynię jerozolimską? Salomon. Co jest głównym tematem przepowiadania Dnia Pańskiego w księdze Joela? Sąd. Jaka była pozycja Jehu, gdy prorok namaścił go na króla? Dowódca wojska. Jakie babilońskie imiona otrzymali trzej przyjaciele Daniela po przybyciu do Babilonu? Szadrak, Meszak, Abednego. W jakim mieście urodził się Jezus? Betlejem. Kogo Jezus pobłogosławił jako pierwszych w kazaniu na górze? Ubodzy w duchu. Jaką zasadę dotyczącą pracowitości chrześcijan podkreślił Paweł w trzecim rozdziale drugiego listu do Tesaloniczan?
Jeżeli ktoś nie chce pracować, niech też nie je. Według jednego listu Piotra dwa do dziewięciu, jaki jest ostateczny cel, w jakim Bóg wezwał nas, chrześcijan? By głosić zalety Boga. Czyje ciało przypominała skóra Naamana po kąpieli w rzece Jordan? Jak dziecka. Ile złotych świeczników wykonał Salomon i gdzie je umieszczono? Dziesięć, pięć po lewej i pięć po prawej wewnątrz przedsionka. Które plemię, nie otrzymując swojego pierwotnego terenu, wyruszyło na północ i zdobyło Laisz? Plemię Dana. Jak nazywał się wierny sługa Dawida, który przyczynił się do śmierci Uriasza? Joab. Dlaczego Jezus wjechał do Jerozolimy na ośle? Aby wypełnić proroctwo Pisma Świętego. Dokąd przewieźli Pawła jego przewodnicy z Berei? Do Aten. Dziękujemy, że jesteś z nami do końca. Napisz swoje refleksje oraz wiedzę biblijną w komentarzach. Dzięki Twojemu wsparciu możemy przygotować więcej quizów.